Muszę Państwu powiedzieć, że właśnie w czasie, kiedy siedziałem w więzieniu, siedziałem na Rakowieckiej ze szpiegiem. To był szpieg, człowiek podejrzewany o szpiegostwo, właściwie już w trakcie procesu przyznał do szpiegostwa na rzecz Amerykanów. I myśmy siedzieli w czteroosobowej celi, było w nim dwóch kapusiów. Przy czym rolą jednego z tych kapusiów ewidentnie było dręczenie psychiczne tego, tego, tego nieszczęśnika, który, no zresztą tam to, to, to nie był jakiś tam wyrafinowany tam oficer polskich służb, tylko to był cieśla z jednostki wojskowej, który z, po prostu z głodu tam próbował nawiązać współpracę z wywiadem amerykańskim. Ten facet się na nim pastwił w sposób no, no, oczywisty, no, znaczy roz, no nie wiem, rozwodził się nad losem jego żony i dzieci, prawda, w momencie, kiedy ten siedzi w więzieniu, w, że tak powiem, gdzieś tam opisywał mu jakieś makabryczne rzeczy, którego, którego spotkają. Zresztą, prawdę mówiąc, nie chodziło o to, żeby on się przyznał, tylko on chciał, chodziło o to, żeby facet na procesie zachował się w określony sposób. Co, co, co było już wyłącznie jakimś prywatnym interesem jakiś tam prowadzących śledztwo, że on się miał do czegoś tam przyznać, żeby się nie tam chodziło o jakieś zupełnie niszowe sprawy i ten facet po prostu torturował psychicznie tegoż, tegoż nieszczęsnego szpiega po to, żeby odnieść jakiś zupełnie marginalny końcowy efekt. Ale też na przykład w, w więzieniu na Rakowieckiej, które jakoś tam dobrze poznałem, w tym czasie na przykład były dwa rodzaje innych, być może technik specjalnych, tak? Po pierwsze izolacja, a po drugie zimno i, a po drugie zimno, tak. Znaczy, jak sobie zastanowię nad tym, czy jeżeli się kogoś zamknie samego w celi, tak, to po jakim czasie on, on będzie, nie wiem, gryzł ścianę i też jest gotów powiedzieć wszystko, czego od niego zażąda ktoś, kto mu powie, że powiedz to i to, to cię wypuścimy. Ja myślę sobie, że, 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 że chyba nie ma ludzi, którzy mają taką granicę. Nie, nie wyobrażam sobie tego, że tam się w filmach gdzieś pokazuje jakieś, jakieś gości, których się zamyka w izolatce na, na tam, nie wiem, lata całe i oni, że tak powiem, nie, nie wychodzą z tego kompletnie zmaltretowani. Myślę sobie, że nie ma takich ludzi, że może jest tylko kwestia czasu. I drugie to jest zimno. Tak? Zimno nie zostawia śladów wyraźnie. A muszę Państwu powiedzieć, że jak sobie myślę, czego bym się najbardziej bał, tak, gdybym miał wrócić do więzienia, to, to tego, że zostanę wsadzony do tak zwanego termosa. To jest taka cela, była taka cela na trzecim pawilonie na Rakowieckiej, która była betonowa całkowicie, betonowa podłoga, betonowe ściany, betonowy sufit, tak? Niewielkie okno zasłonięte tak zwaną tygrysową, czyli kratą o bardzo drobnych, o bardzo drobnych okach, tak? To co tam w kracie jest. I taką samą tygrysową oddzielone drzwi. I do tego byli wrzucani nago, nago, całkowicie nago ludzie, tam kobiety i mężczyźni, pewnie częściej mężczyźni, bo było na, na, na trzecim pawilonie po prostu więcej.
I temperatura była pomiędzy dwanaście a piętnaście stopni. To znaczy, to, to jest taka temperatura, w której po, nie wiem, pół godzinie, to też pewnie zależy od cech człowieka, po, po pół godzinie czy po godzinie zaczyna być tak potworny ból, zimno, które daje tak potworny ból, że jest nie, nie do wytrzymania, to jest jeszcze skrzyżowane z najgorszego rodzaju upokorzeniem, człowiek jest nagi, całkowicie bezbronny w tym potwornym betonowym wnętrzu. I muszę powiedzieć, że najwięksi twardziele na Rakowickiej pękali, ponieważ ym, to był taki okres, kiedy siedziało trochę działaczy Solidarności, ja zresztą właśnie byłem jednym z nich, i, y, i oni byli w ten sposób łamani. To znaczy pamiętam, był taki, nie, nie będę wymieniał nazwiska, bo to nie o to chodzi, bardzo taki, powiedziałbym, mm, emocjonalnie działający działacz Solidarności, który przez, co wieczór przez okno krzyczał po to, żeby podnieść na duchu wszystkich współwięźniów, tak? Dobranoc Solidarność albo tego rodzaju rzeczy. I, i, i władze więzienne nie były w stanie go złamać. No tylko złamały. Rzeczywiście posiedział w tym termosie, nie wiem, trzy czy cztery, czy może pięć dni i przestał. I, i już nie, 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 nie wytrzymał. Pytanie, czy to jest tortura? No jeżeli przyjmiemy za standard torturę, że się komuś wyrywa paznokcie, to nie. Ale ja uważam, że jest to absolutnie dotkliwa tortura i czy ją nazywamy torturą, czy ją nazwiemy, czy ją nazwiemy, jak to pan Krzysztof Lit powiedział, techniką specjalną, no to moim zdaniem tak czy owak powinno być to zakazane.
Techniki specjalne.
Największym szokiem, jaki przeżyłem już po dziewięćdziesiątym roku, a właściwie nawet po dwutysięcznym roku, była wizyta, wizyta, jakoś tam byłem już, w, w, już nie, nie w służbach, ale jak już byłem związany z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych, byłem urzędnikiem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, pojechaliśmy w ramach przygotowań Polski do Schengen i zwiedziałem, zwiedzałem areszt ekstradycyjny z jednym państw europejskich, nie będę wymieniał jego nazwy, bo, bo może ktoś to w jakichś mediach puści. I co zobaczyłem? Zobaczyłem tam swoiste twarde łoże, w tymże areszcie ekstradycyjnym. Co to jest twarde łoże? To też jest osobna tortura, jaka była stosowana wobec więźniów. Ona była w P R L-u nagminnie stosowana, gdzieś tam pod koniec lat osiemdziesiątych chyba się z tego władze więzienne generalnie wycofały, ponieważ uznano, że to jest zbyt nieludzkie wobec więźniów, tego rodzaju tortura. No w P R L-u to wyglądało mniej więcej tak, że się kogoś kładło na drewnianej ławce, tak, bez ruchu i bardzo ściśle przywiązywało pasami w kilku miejscach, rękach i nogach. Czyli ktoś bardzo mocno dociśnięty do tego, do tego właśnie twardego łoża, czyli tej, tej deski jakiejś, nie wiem, no musiał tam leżeć godzinami, dniami. No też sobie wyobraźcie Państwo, ból człowieka dociśniętego do deski, bez ruchu, tak? Chory, który leży w szpitalu na miękkim materacu, ma odleżyny. To sobie wyobraźcie, po, po nie wiem, być może po paru dniach czy tygodniach, wyobraźcie sobie taką sytuację. I co zobaczyłem w tym areszcie ekstradycyjnym? W betonowej podłodze wycięty kontur ludzki yy, i metalowe klamry, którymi się tych yy, więźniów tam można było przypinać. Ja rozumiem, że być może jakieś tam te w tym kraju bardzo wysoko rozwiniętym europejskim były takie standardy, że być może nie można tam było więźnia trzymać dłużej niż piętnaście minut. Wydaje mi się, każde trzymanie dłużej w tym właśnie betonie było torturą spowodowaną zimnem, uciskiem, klamrami, upokorzeniem, tak? Bo, bo to wszystko może się składać na, na, na rodzaj tortur.